Bagieta to wariat o ciekawej historii pełnej emocji i plot twistów oraz wielu wyzwań, które mogły go złamać. Możemy wyróżnić dwa typy wariatów. Pierwsi typowo odklejeni, strasznie toksyczni, którzy niszczą siebie i otoczenie. Drudzy to ten bardziej pozytywny typ wariata, taki typowy wujas, którym jest Bagieta. Żeby to sprawdzić, poprosiłem specjalnego gościa, który wypisał mi dziesięć cech.
Kurwa, jak mnie ci widzowie wkurwiają. Nic, tylko te newsy z Twitcha pier...
Spędziłem wiele godzin researchując jego wszystkie sekrety, nawet przesłuchałem cały podcast Szalonego Reportera, więc no rozumiecie chyba poświęcenie. I ułożyłem jego historię w prostą, chronologiczną całość. Jak dorobił się tak ogromnej sławy, że nawet Tańcula wytatuował sobie jego na plecach.
Jedzą, kocham cię.
Już ci opowiadam. Michał Bagietka Gorzelańczyk, urodzony szesnastego kwietnia tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego siódmego, dwadzieścia jeden centymetrów. <laughs> Jak coś to wzrost F.
Wydał go tutaj na ladę, byś powiedział, ściągnij tą nogę.
Skończył zawodówkę jako malarz tapeciarz i zaocznie liceum, a z pasji jest akrobatą, filologiem.
Mamy, mamy, mamy anime, Hersi, Digger, Twitch Fate.
Swój nickname zawdzięcza tak naprawdę samemu Bogu. Po tym jak siostry z Jerozolimy zroastowały jego nick,
Bo miałem nazwę Wilkołak Michael. Michał, ta nazwa szatana.
przyniosły mu bagietkę. A że Michał jest chudy i długi, jak bagietka, to zostało Bagietson Michael. Pierdolę, co ja gadam. Bagieta na początku dodawał na swój kanał przez około trzy lata filmy, między innymi cover Despacito i diss na hejterów.
Twego ciała
Ogólnie bez jakichś większych zasięgów, załamany efektami Bagietson chciał się poddać. Na szczęście w dwa tysiące osiemnastym odkrywa go xayoo,
Dziękuję youtuberowi xayoo. To jest normalnie masakra.
co daje mu kopa i siły do działania, przez co zaczyna on grać w ligę i robi przeróżne challenge. Między innymi takie jak walenie z syropu malinowego, folia challenge, cinnamon challenge, klasyki. <laughs> A także idzie w ślady xayoo jako mentora, okazjonalnie bufuje on Marcina, dzięki czemu xayoo zawdzięcza mu wszystkie wygrane walki.
Filmy. xayoo, dawaj czadu. I na mida, wal śmiało.
Ogólnie możemy wtedy zobaczyć narodziny jednej z wielu osobowości Bagiety, a konkretnie śpiewaka,
Lecimy, lecimy, nie śpimy. Odkąd xayoo mnie zobaczył, nie mogę jeść, nie mogę spać.
jego głębokich i łatwych do przyswojenia tekstów.
Widzów podziwiam i na banana nabijam.
Niestety rok kończy z dwoma bifami, po pierwsze z Ksenku,
Chcę walczyć, trzeba po prostu akcja, reakcja i gong.
nie wiem, jakiś ziomek z pryszczem, jakiś random,
Ziomek jest pryszczem. Patrz, ja sobie mogę powiedzieć, jeba.
a po drugie odwieczna walka Bagietsona z klejeniem roweru do sufitu.
Czy dwie tasiemki wystarczą? Raz, dwa, trzy, cztery. Jeszcze przyklepiemy trochę.
Bagieta orientuje się wtedy, że ten pierwszy beef nie jest warty atencji i atakuje większą rybę, Norberta Disa Gierczaka.
Czego ode mnie oczekiwaliście? Na początek D, na końcu J.
I wypuszcza wiele bangierów.
Jebie. Także lecimy, lecimy, nie śpimy. Je...
I piosenki.
Czy on by tak chciał walkę ze mną, bo bym chciał walnąć go pięścią.
W międzyczasie jedzie do Wietnamu. Jeśli myślisz, że tobie odwalało podczas lockdownu, to Bagiecie bardziej. <laughs> Wyobraź sobie, że jesteś sąsiadem Bagiety, wstajesz rano na kawę, patrzysz za okno, a tam...
Jest ciężko.
Bagieta ogólnie jest nie do powstrzymania. Ciągle śpiewa, tym razem o złamanym sercu.
To ty rozkochałaś mnie.
Niestety nie będzie to jedyny raz, kiedy ktoś złamie mu serce. Ukojenie znajduje się we wrzuceniu w wirwal i zmienia swoją profesję. Zostaje lekarzem na N F Z. Uczy, jak radzić sobie z świrusem. Wyobraź sobie, że idziesz do lekarza, żalisz się, a ten mówi po prostu umyj ręce, rel?
Ja już ręce umyłem, ale po prostu pokazuję wam, jak wracam z pracy. Po prostu mydełko, pyk, woreczek, pyk.
Niestety ta profesja znowu mu się nudzi, odpala komentary. Gimper, Rewo, Konopski. Wszyscy popuścili, gryząc się w język. Bagieta z drugiej strony nie ma hamulców.
Ale dla przypomnienia warto przypomnieć, kto to był. To ten, który z Twitcha uciekł. Chętnie bym otworzył ten worek, ale jest przepełniony chciwością, głupotą, nudnym kontentem.
I znowu zmienia profesję. Tym razem sportowy tryb życia, zimne prysznice, joga po harnasiu, Shaolin po dębowym. Po spotkaniu z Indykiem stwierdza, że trzeba kontynuować treningi,
Przychodzi indyk do bagiety, a bagieta...
bo chce bardzo tą wymarzoną walkę z Disem. Tym razem ćwiczy karate i zwraca uwagę na to, jak bardzo ważna jest rozgrzewka. Pamiętaj, rozgrzewaj się. Niestety wtedy płonie wiata jego ojca.
Jak chcecie, macie jakiegoś tam chociaż pięć złotych.
Zdenerwowany Bagieta tą sytuacją niszczy nie jednego, nie dwóch, nie trzech, a cztery.
Kurwa daj! Kurwa!
I wypuszcza trailer M M A.
Ludzie walczą z wielu powodów. Dla sławy jeden nieprzemyślany ruch i koniec.
Niestety Gierczak obsrał się potężnego Bagietsona,
Pytaliście się na Instagramie, co z Disem, więc po prostu na dzień dzisiejszy ze mną nie będzie chciał bić.
co go irytuje i wypuszcza diss na dissa.
To flyer, disco, kles, disco dla mnie zwykły lesz.
Ogólnie Bagieta jest wtedy na tyle zdenerwowany, że uczy się teleportacji, żeby móc w końcu zawalczyć z Disem w przyszłości. Niestety my jeszcze do tego momentu nie dotarliśmy. Bagieta kontynuuje swoją dominację w internecie i robi trickshoty dla xayoo.
Widzowie się pytali, gdzie masz jedynki? A ja odpowiadałem, w kieszeni.
I pokazuje swoją wrażliwą stronę, ucząc widzów podrywu.
Wchodzisz do dziewczyny i mówisz, miłość jest jak gitara, a gitara strun ma wiele, struna miłości stoi na czele. Mój kwiatuszku.
I Bagieta odbudowuje wiatę ojca. I nastaje czas Bagiety w Prime. Prime dwa, Prime cztery, Prime pięć. A propos pięciu. Bagieta nabija pierwszą pentę.
O. Dawaj bagieta, penta.
Penta! Penta kilku!
Wszystko dzięki zdrowej diecie.
Niestety poznają też Moniczkę, ach te kobiety, którą inwestuje ogromną ilość pieniędzy, a samą Moniczkę próbuje uwieść swoim humorem.
Co ma ponad sto zębów i trzyma w ryżach potwora?
Oj, trudne, trudne się wylosowało.
Mój rozporek.
Teraz jak poznaliśmy całą historię Bagiety, warto zadać sobie pytanie, czy miał on jakieś wyzwania, które go złamały? Czy znasz największych wrogów Bagiety? Zacznijmy od tych najłatwiejszych. Top dziesięć. Bycie za dobrym w gry komputerowe. Bagieta ogólnie zmaga się z byciem za szybkim na swoje buty i musi udawać, że gra gorzej, żeby miał w ogóle z kim grać. Tutaj macie dla porównania Bagieta. Faker. Bagieta. Faker. Niedowiarki powiedzą, że to montaż, ale ziemia jest okrągła, horoskopy nie działają. Zamknij swoją głowę. <laughs> Top dziewięć, kamerzysta. Jedzie on ogólnie go orając merytorycznie, na początku żartobliwie.
Słuchaj, leci jednorożec przez pustynię i krzyczy orgazm, orgazm, znasz to?
Nie znam, dawaj.
Szkoda, bo to dobre uczucie, ku...
I nie tylko żartobliwie, Bagieta chciał go ukarać za gnębienie niepełnosprawnego. Niestety, kiedy dochodzi do walki, to Bagieta go zlekceważył i przegrał, ale wyciągnął z tego ważną lekcję. Ogólnie to kamerzystę i tego śmiecia. <laughs> Jak mogę coś tu przekazać chociaż. Ale dobra, Andrzeju, nie denerwuj się. A, a propos Andrzeja. Top osiem. Andrzejek News. Zarzucam Bagiecie, że lubi duże petardy. <laughs>
Lubisz duże fiuty, jest prawda.
Moja kategoria jest najlepsza.
Rwa łyso ci teraz.
Nie łyso mi, bo wyciąłeś to z kontentu całego live'a.
Bagieta w tym przypadku nie używa pięści, tylko swojego głównego atutu retoryki.
To ty masz kurwa mniejsze I Q ode mnie, kurwa. Kasztanie kurwa jebany.
Jak jesteś taki kozak, to zapraszam cię na tę stronę. Ja mam ponad sto dwadzieścia I Q.
Top siedem Kapela. Bagieta wkurzył się na niego, bo obraża Jana Pawła drugiego.
Okrutnik, no.
On już ma, e, nawet Ale... z tego się do, co dowiedziałem, J P tatuaż. To kurwa za to masz bryk?
Następnymi argumentami jest to, że gada i wygląda jak zjeb.
Rozmawia i wygląda jak zjeb.
I że jego dziadek sprzedawał ludzi podczas wojny.
Że twój dziadek sprzedawał Polaków, kur...
To źle słyszałeś, był w A K i mordował konfidentów.
To dlaczego żyjesz?
Oczywiście karma wraca, Bagieta łapie kapelę w dwie sekundy.
Kapela, ja mogę być dwie sekundy u ciebie. Ja tylko jedno słowo powiem. Nie wierzysz w Pana Boga, a jak ci przyjechałem, to powiedziałeś o Boże.
Top sześć, Dawid Jasper. Jasper wysłał ogólnie dla Bagiety prosty przekaz.
Cię bagietson, ty kur... Jeba cię bagietson, ty kur... Wyzywam cię na P M M A!
Później była rozmowa I R L i pogódka.
Co na to odpowiesz? Pocałuj mnie w dupę.
O bogowie! Walka!
Jasper oczywiście obiecuje, że nie będzie go wyzywał i przeprasza. Oczywiście <laughs> Szybko humor Jaspera się zmienił.
Powiesz mi to prosto twarz. Na Fame M M A.
Bagieta zarzucił mu wtedy dwubiegunowość.
To niemożliwe.
Nie ma takich rzeczy.
Panie, daj pan spokój.
Robimy sztamę i zapominamy o wszystkim.
Fake, ale się odpalałeś.
Dobrze, przepraszam cię, no ku... teraz będę normalnym człowiekiem.
A few minutes later.
Bagietson, ty kur... Jeba cię Bagietson, ty kur... Wyzywam cię na Fame M M A.
Top pięć. Mamon. Wózkowy jak zwykle obraził się podczas grania w C S A, bo Bagieta ogólnie puszował.
To jest bardzo proste, tylko trzeba nacisnąć przycisk, trzeba mieć taki przycisk na klawiaturze. Nazywa się Shift. Ja idę sobie po cichu, a ja już wiem na sto procent. Ziom mi zza pleców nabiega. Chłop, który nie wiedział, nagle słyszy, jest gość. On puszuje, mówi nie puszuj, on biegnie, krzyczy siedem razy, mówisz osiem, dziesięć, ale rozumiem, że moja wina. Nie ma problemu, stary. A gdzie to jest moja wina, przygłupie ty jeden? Bo się mutuje. Stary, na początku rundy jest timing. Jest określony gap, w którym dobiegasz do danego miejsca w danym miejscu.
A Mamon był tak dobroduszny, że chciał mu po prostu pomóc i zbawić świat.
I to była pierwsza rzecz, którą zrozumiałem. Że jak mnie słyszą, to mnie zabiją.
Bagieta jako jedyny znajomy Wózkowego nie traktuje go jako upośledzonego i jedzie z nim do spodu.
Kurwa, powiem raz ostatni raz, kurwa. Ten kurwa zjebany zjeb, kurwa. O wszystko moja pretensje, że kurwa ktoś rasuje, że go nie słucha, a zjebie focha na kurwa każdą powiedzianą rzecz, jebany kurwa, zjebany dzieciak na wózku, niech wyp***a kurwa z mojego życia.
Top cztery. Oponent prawie każdego Polaka za granicą, czyli język angielski. Niestety w tym przypadku też Bagietsona.
Mein gear boy main.
Am I a boy?
I'm in boy, chłopie, co?
To po prostu jak Bagieta operuje językiem obcym, to cudo.
I, ja czytam, czyli have, T, have, has. Oni, has, milk, have. Co?
Trzecim jest Norbert Disgierczak, najbardziej wymarzony oponent dla Bagiety. Jako lojalny przyjaciel chce pomścić xayoo
Norbert Gierczak, kurwa! Czekam na ciebie, kurwa, chujebany! Czekam na ciebie i pokażę, na co cię mnie stać!
i ciągle podgryza Disa.
Witam, witam. Jebać Disa.
Wypuszcza różne cinematiki, disy.
Tam! Jebać Disa. W liceum obliczałem pierwiastki. Dzisiaj Dis będzie mi mył trampki.
Top dwa. Moniszka. Niestety jak prawie każdy z nas facetów był w friendzone, nie ominęło to nawet takiego Sigmy jak Bagieta.
Słuchaj, jakbym chciał, nie? To każdą dziewczynę bym wyrwał. Jakbym nawet chciał, to bym i ciebie wyrwał.
Bagieta wierzył ogólnie do samego końca, ale no niestety nie udało się.
No ale ja mówię Bagiecie, że Monika ma chłopaka, ale Bagieta odczepi ten wagon niepotrzebny.
Ogólnie Bagietson wysłał jej donata z dziewięćset złotych, przez co potem widzowie nie wysłali mu pieniędzy na streama.
Moniczce dałeś dwa tysiące złotych na Dzień Kobiet, a mamie ledwo sto złotych.
dwa tysiące jej nie dałem, tylko dziewięćset. I ludzie całkiem inaczej to odebrali, że ona mnie naciąga na kasę. To była moja inicjatywa,
Każdy mnie wyzywał od biedagów, nierobów. No i po prostu chciałem też trochę, wiesz, się pokazać.
To doprowadziło do problemów finansowych Bagiety. I to jeden wyzwanie. Jakim jest Bagieta? Największym wyzwaniem dorosłego Polaka jest kredyt.
Po prostu mam duże problemy, stoję na granicy bankructwa. Coś, wiecie, od bociana wziąłem.
Bagieta był w takim dołku finansowym, że jego długi wynosiły aż siedemdziesiąt tysięcy złotych i został nawet za te długi napadnięty.
I w pewnym miesiącu robiłem robotę. Gościu na samym końcu powiedział, on mi nie zapłaci, bo ta robota jest zjebana.
A u obcego na odpierdol. Ja nawet u siebie zrobiłem na odpierdol.
No ale no niestety raty trzeba było płacić. Coś poradzić, potrzebuję pomocy. A że sobie jakieś piwko w czasie nagrywania wypiję, no jeszcze ma być człowiekiem, mam swoje słabości.
Biedak. Nie dasz rady. Skończ z tym. Na szczęście Bagiecie ledwo, ale udało się z tego wygrzebać. Jak poznaliśmy już całą historię wyzwania Bagietsona, warto teraz przejść do najciekawszego. Możesz się zastanowić przez chwilę, czy twoim zdaniem Bagieta jest wariatem.
Ale teraz dobre pytanie zadał.
Sprawdzimy, czy twoje zdanie potwierdzi się z moim. Żeby oczywiście zweryfikować to obiektywnie, potrzebowałem pomocy. A pomoże nam A I, które przygotowało dziesięć punktów. Ogólnie takie cechy, czy ktoś jest wariatem.
jeden. Dąży do samodestrukcji.
Nie ma na to chyba lepszego potwierdzenia niż to, że Bagieta sam na siebie zlecił zamach.
Robiłem kur... napad na siebie.
Dobry plan.
dwa. Spożywa przeróżne używki.
Bagieta jest Polakiem, więc to chyba z bomby potwierdza tę cechę. <laughs> Michał lubi szeroką gamę używek. Od alkoholu, papierosy, po fugę.
trzy. Potrafi rozśmieszyć do łez.
Nie będę weryfikował tej cechy, możecie sami sobie odpowiedzieć po tych kilku żartach.
Dlaczego rosną banany na drzewie?
O kurwa, bagieta.
Dlatego, że jakby rosły na ziemi, to by nie były banany.
Biegną dzieci w Afryce, lecą, lecą, lecą. Bułka ucieka i mówi do szynki: Szynka! Spierdaj, bo dzieci lecą! A szynka odpowiada: ha, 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 ha. Mnie tutaj nie znają.
cztery. Ma wiele osobowości.
W samej historii Bagiety możemy znaleźć wiele jego przemian, od takich jak akrobata, kusznik,
Celować spokojnie.
tester soków.
pięć. Niszczy swoje otoczenie.
Hmm, zastanówmy się. Dobra, dalej.
sześć. Jest mega inteligentny.
Trudne się wylosowało ogólnie. Po godzinach przemyśleń jednak muszę to potwierdzić.
Tak, wiem.
O kur... Czemu tu akurat ruchome piaski kurwa były do chu...
siedem. Każdy wariat jest nieprzewidywalny.
Kurde, na początku myślę, pierwsze chyba się nie potwierdzi, ale wtedy wyskoczył mi jeden shot.
Oh wait, here we go, the one v one, honorable one v one.
Też myślałem, że uderzy z ręki, co?
osiem. Ma przerażający śmiech.
Ale możecie sami zdecydować, był przerażający?
dziewięć. Wydaje dziwne, niespodziewane dźwięki. Lo, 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 lo.
Bagieta takie rzeczy nigdy w życiu, panie. <laughs>
dziesięć. Ma niespodziewane zmiany humoru.
Bagiety zachowanie ogólnie może zmieniać się na streamie co pięć minut.
Wzywają mnie na D C?
Będę
Na życie.
A few minutes later.
Możemy chyba jednoznacznie stwierdzić, że Bagieta jest wariatem.
Oczywiście, że tak.
Tak jak wspomniałem wcześniej, są dwa typy wariatów. Ten naprawdę zły i typowy, pozytywny wujas. Moim zdaniem, mimo że Bagieta jest wariatem, idealnie wpisuje się w ten drugi typ. Nie jest on ogólnie jakoś toksyczny, po prostu jest lekko upo.
Że jestem szaleńcem, bo przecież nim jestem.